Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu tworzy przyszłość medycyny nie tylko kształcąc, ale też inicjując rozwój nauki. Uczelniany biobank pozwala realizować badania w najwyższym standardzie.
Biobankowanie jest jednym z kluczowych elementów naszego rozwoju naukowego. Jest doskonałą ideą, którą będziemy wspierać.
W biobanku gromadzony jest materiał biologiczny pochodzący od pacjentów Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego. Jego pobór odbywa się podczas wizyt lub hospitalizacji, a zadaniem biobanku jest jego zabezpieczenie i przekazanie do celów badawczych.
Nasz biobank uzyskał jako pierwsza jednostka w Polsce certyfikat jakości w zakresie biobankowania materiału biologicznego do celów naukowych, badawczo-rozwojowych i dydaktycznych. To dowodzi, że w zakresie biobankowania utrzymujemy najwyższe standardy.
Pacjenci przekazujący materiał do biobanku Uniwersytetu Medycznego przyczyniają się do postępów w dziedzinie medycyny, z których skorzystają następne pokolenia.
Dla nas, lekarzy, naukowców, najważniejsze są wyniki, twarde dane, które pozyskujemy od naszych pacjentów. Do tego potrzebujemy materiału, takiego jak krew, jak osocze, jak materiał tkankowy, który możemy bezpiecznie przetrzymywać, żeby potem w przyszłości wykorzystać go i uzyskać jak najlepsze informacje.
Materiał biologiczny przechowywany w biobanku jest niezbędny do prowadzenia szeregu badań, dlatego ważne jest, by było go jak najwięcej. Każda nowa próbka przybliża nas do medycznego przełomu.